Witam. Nazywam się Adam Walas i jestem wiceprzewodniczącym Samorządu Studentów Uczelni Heleny Chodkowskiej. Chciałem Państwu przedstawić krótki filmik, jaki nakręciliśmy w schronisku Na Paluchu oraz wywiad z dyrektor tego schroniska. Serdecznie zapraszam. My przyszliśmy tutaj z taką inicjatywą, pani dyrektor, żeby wspomóc schronisko i chcielibyśmy się zapytać dla naszych studentów, którzy będą zbierać te wszystkie dary, wręczać nam, przekazywać dla was, co jest najpotrzebniejsze dla schroniska. Co
Zimą, zimą najpotrzebniejsze są koce. Troszeczkę tych kocy mieliśmy, nawet się dzieliliśmy z innymi. Natomiast myślę, że dobrze byłoby, jeżeli taka byłaby możliwość, chociaż to nie, nie są tanie rzeczy, żeby Państwo, jeżeli możecie, karmę specjalistyczną na zaburzenia żołądkowe i jelitowe. To jest dość droga karma, więc nawet czasami lepiej mniej tej karmy kupić, ale ją przyjść, bo dużo jest takich zwierząt. Dużo zwierząt jest po prostu chorych, ma zaburzenia żołądkowo-trzustkowe. Taka karma jest potrzebna, bo czasami kliper można kupić, zabawki, bo pieski też dostają zabawki, też, no i normalną karmę w puszkach myślę, że można, bo nawet jeżeli nasze nie spożytkują, to dzielimy się z innymi osobami, które przychodzą i mówią, mam bardzo niską emeryturę, czy możecie Państwo mi wspomóc? No trudno nie wspomóc takiej osobie, także też wspomagamy i dzielimy się karmą, którą dostajemy. Natomiast na pewno najważniejsze, promować adopcję ze schroniska, pokazywać schronisko, że nie jest to miejsce najgorsze, że zwierzęta ze schroniska wcale nie są gorsze niż te zwierzęta, które mają właścicieli. Wcale nie gorsze, nawet czasami lepsze, bo z bardzo dużym doświadczeniem i takie rozumiejące i kochające człowieka. Więc promować z tego miejsca, żeby adoptować, żeby takie miejsce powoli, może za dwadzieścia trzydzieści lat zniknęło, żeby takich miejsc nie było.
dziewiątego marca obchodzony jest Światowy Dzień, Dzień Psa. Na całym świecie próbuje się zwrócić uwagę Na problemy tych zwierząt. I niech mi pani powie, w jaki sposób właśnie chcą zwrócić tą uwagę każdego człowieka, no i jak ten dzień obchodzony jest tutaj na Paluchu.
Światowy Dzień może jest mniej takim znanym dniem niż Światowy Dzień Zwierząt, ale od kilku lat jest dość głośno o tym święcie. Myślę, że dlatego zwracam uwagę, bo na pewno w tym zabieganym świecie zwierzę, każde zwierzę, czy to jest pies, czy to jest kot, no, stanowi ważną, taką integralną, można powiedzieć, część naszego życia. No, jest to swoisty rodzaj, mówimy, że mamy zwierzęta, kochamy zwierzęta, a ich jest w Warszawie, w samej Warszawie około stu tysięcy zwierząt, które mają właściciele, więc dość duże jak na taką aglomerację, że bardzo kochamy zwierzęta i chcemy zwrócić uwagę. Niektórym zwierzętom jest bardzo dobrze, no niestety coraz więcej i media o tym mówią, ale także ludzie nie są obojętni na krzywdy. Mówi się o tym, żeby zwrócić uwagę, że jest to żywa istota i że należy dbać, a przede wszystkim odpowiedzialnie się zajmować. Jeśli chodzi o schronisko, no cóż, my codziennie jesteśmy otwarci, czyli można przyjść do nas i adoptować zwierzęta. Natomiast my jak gdyby zachęcamy, promujemy adopcję właśnie ze schroniska. No, po pierwsze, że schronisko traktujemy jako miejsce przejściowe, po drugie, no, musimy robić miejsca na następne zwierzęta, które zostały porzucone albo się zagubiły.
To znaczy, trzeba podkreślić, że tutaj na Paluchu nie ma czegoś takiego jak dzień otwarty, że...
Nie, nie ma. Każdego dnia możemy odwiedzić schronisko i możemy adoptować w godzinach dwunasta szesnasta, a w porze letniej od godzin dwunastej do siedemnastej serdecznie zapraszamy. To bardzo przekłada się na adopcję, bo mamy ich wydawane zwierzęta około, około stu procent w ostatnich miesiącach. Także dość duże jest zainteresowanie. Myślę, że tak i media, no zmieniona ustawa o ochronie zwierząt i jak gdyby, no tak jak już powiedziałam, że oprócz tego, że no mamy mało czasu, mało ze sobą rozmawiamy, bo jesteśmy zmęczeni, ten pies, który do nas nie mówi i całe szczęście <laughs> czasami, natomiast no, jest takim naszym wiernym przyjacielem. Cały czas sobie zdajemy sprawę, że no, jeżeli ktoś już miał raz psa, to ciężko mu być w domu bez tego zwierzęcia albo bez kota, bez psa. Bardzo ważną rolę pełni zwierzę. No i bardzo ważną także i funkcję, jeśli chodzi o wychowanie dzieci, ale także no, coraz więcej się mówi o tym, że zwierzęta, takie jak psy i koty, no mają także moc uzdrawiania, czyli jest bardzo dobre w takich chorobach krążeniowych, kiedy musimy wyjść na spacer, kiedy musimy zająć się. Druga sprawa, uczy nas, szczególnie młodzieży, odpowiedzialności, bo to jest odpowiedzialność, że trzeba wyjść na spacer, że trzeba nakarmić, trzeba się zająć tym zwierzęciem, czyli no, przebywanie ze zwierzęciem to jest sama przyjemność. Zwierzę nam bardzo dużo daje miłości, nic od nas nie chce. Właściwie trzeba powiedzieć, że tylko wystarczy być. No jest to wspaniałe uczucie, przede wszystkim nic od nas nie chce.
Tak więc chodząc tutaj, e, fotografując te wszystkie zwierzęta, zauważyliśmy, że ich jest tutaj e, cała mnogość, jest ich e, około dwa tysiące dwieście. E, ale niech mi pani powie, bo poruszyliśmy tutaj również e, temat ustawy. Została niedawno zmieniona i co pani sądzi o, o, o tych osobach, które nie oddają tych zwierząt do schroniska, e, które ich nie sterylizują i tak naprawdę pozwalają na ich e, bezskrępowane rozmnażanie się i...
Mhm. No może tak powiem najpierw, że rzeczywiście jest tu dużo zwierząt, ale trzeba powiedzieć, że to jest prawie cztery hektary i pieski są w tysiąc sześćdziesięciu boksach, czyli to zagęszczenie jest takie duże, bo to też jest ważne. Drugą sprawą jest to, że bardzo dużo jest takich piesków nieprzewidywalnych, to jest około siedemset osiemset. One muszą być same, więc stąd niektóre pieski muszą być po dwa, po trzy, ale nawet czasami cztery. No tak to jak w życiu, że ten, który krzyczy, ma lepiej. No Amstaffa trudno być z innymi pieskami, Dobermana też, dlatego że doszłoby do no, pogryzień i może nawet w konsekwencji zagryzień. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Do nas trafiają, zgodnie ze statutem musimy przyjmować zwierzęta bezdomne. Co to znaczy zwierzę? Nie można ustalić właściciela. Natomiast jeżeli właścicielowi suka się oszczeni, no to po pierwsze do niego powinno należeć, że on nie powinien dopuścić, jeżeli to jest rozród niekontrolowany, powinna być wysterylizowana. Druga sprawa, jeżeli już urodziły się te szczeniaki, to on nie może sobie tak oddać do schroniska. My nie możemy i środki finansowe miasta nie mogą być spożytkowane na, be, za bezmyślność osoby. Na pewno ta osoba powinna rozdać, wydać te psy i kontrolować, czy z tymi pieskami. Natomiast na pewno powinna wysterylizować. Jeśli chodzi, no dla mnie jest za dużo się zwierząt rodzi i myślę, że powinna być ogólnie, tylko też powinny być środki, stąd miasto w programie zapobiegania bezdomności na ten rok bardzo duży krok zrobiło, co będzie kosztować bardzo dużo, a myślę, że to jest bardzo ważne, że będzie można swoją sukę jedną wysterylizować za połowę kosztów, a część nawet za darmo. Więc to jest bardzo duży krok. No i usypianie ślepych miotów. No cóż my możemy zrobić? No trzeba coś zrobić, dlatego że za chwilę będziemy mieli bardzo dużo. Mając na uwadze, że w Warszawie jest sto tysięcy psów. Trzeba jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że do końca marca gminy muszą opracować program zapobiegania bezdomności, ale tak jak widzimy, gminy ościenne w ogóle nie mają schronisk, więc około trzydzieści procent tych zwierząt trafia do Warszawy, do Paluchu. No Paluch też nie jest elastyczny. My trzeba powiedzieć, że mamy dobre biuro ochrony środowiska, czyli jednostkę nadzorującą, także panią prezydent, która jest bardzo czuła na zwierzęta. Stąd no, jesteśmy może i szczęśliwcami, ale głównie zwierzęta są szczęśliwcami, no ale też jakieś środki są też ograniczone. My nie możemy, a jednocześnie bardzo często, ponieważ zwierzęta są nieoznakowane. Jeżeli zwierzę nieoznakowane przyjdzie do schroniska, no traktujemy, że zostało znalezione w Warszawie.
Pani dyrektor, pytanie może retoryczne, ale postanowiliśmy je zadać. Dlaczego pomagać?
No myślę, że trzeba pomagać, że to jest dużo większa przyjemność niż jeżeli ktoś nam pomaga. Natomiast jest to niesamowite spełnienie, jak gdyby, no, także no, trzeba wiedzieć, że człowiek żyje w ogóle w społeczeństwie dla kogoś albo dla czegoś. Jeżeli żyje dla siebie samego, to jest straszna pustka, to taki człowiek nic nie znaczy. A pomaganie jest, to jest jak gdyby radość i taka chęć pomocy, ale to też nie każdy ma. Natomiast jeżeli człowiek nie lubi pomagać i nie lubi ani zwierząt, ani ludzi, to jest strasznie ubogi. To jest nieszczęśliwy człowiek, nawet jeżeli jest bardzo bogaty. To jest strasznie, to jest wielka przyjemność pomagania, wielka satysfakcja, a przede wszystkim jeśli chodzi o kontakt ze zwierzętami, wielka radość i przyjemność, bo te zwierzęta właśnie nie mówiąc, obcują z nami, pokazują i to jest no, wielka rzecz. Człowiek się czuje taki wzniosły, bardzo mu ciepło na sercu, no i czuje się wyróżniony. Tak mi się wydaje. No ja się czuję wyróżniona.
Jak sami Państwo widzieli, los tych zwierząt nie jest obojętny. Dlatego zachęcamy serdecznie do oddawania nam darów na rzecz schroniska i do adopcji tych biednych zwierząt. Pozdrawiamy serdecznie.